Kto to był?
Nie, nie powiedział.
Kto to był?
To był?
Kto?
Tam to wiesz, co ty robisz.
Nic nie wiem, kto to był.
Ja nie wiem.
No ale co, gadali z tobą?
A gdzie jechali?
No prosto jechali do ulicy, dalej nie wiem. Cie, mały...
Oni się policji się nazywają?
Jak?
Policji?
Może i tak. Bus taki mały, długi, ciemno-czarny taki.
Jakie mały długi!
Ale kto to był? Co było napisane?
Ja chyba zawał dostał. Ja nie krzywi nos miał jako.
Ale co? Gadali z tobą?
Ja stanęłam. Bo chciałem iść.
Ale co oni chcieli?
Policzki.
O co chodzi?
Takie, takie. Troszkę z tyłu i powiadam. I, i, i takie, i później. I te.
Ale po co oni przyjechali?
Zakaz pogrzebowy u Zalno
Zakład pogrzebowy. Zakład pogrzebowy.
Policzki.
Nie wierzę.
Oni się policzki się nazywają?
Ale po co do nas przyjechali?
Kupię sobie. A może o co inne?
Zakład pogrzebowy.
Teraz ulica taka, taka, a nie skrycili tutaj mówiłem, ten
Jakie jaja. Zakład...
numer osiem, numer osiem tu jest,
Tu nie ma numeru osiem, tu jest numer pięć.
a do stolarza.
Tam jest, o, tam jest osiem, tu jest pięć.
A wjechali?
Co? Ja nie, może jechali.
Bo ja byłem, ja bym się trzymał.
Zakład pogrzebowy był.
A skąd wiesz?
No te powiedziałaś mi teraz.
No, taka pora zrobiły numer osiem, a czego pies miał, albo o co inne?